Łódzkie organizacje pozarządowe są bardzo aktywne. Kilka lat temu słyszeliśmy, jak powstawała grupa pewnych osób, która walczyła o czystość, o, walczyła z byle jakością w naszym mieście. Później powstał Szacunek dla Łodzi, mamy Stowarzyszenie Fabrykancka. Jest mnóstwo organizacji, które skupiają młodych ludzi, którzy chcą działać na rzecz naszego miasta. To bardzo dobrze, że łodzianie włączają się w to, co dzieje się w naszym mieście, że nie pozostawiają tego jedynie władzom miasta. Dzięki tym ludziom, radnym Rady Miejskiej jest o wiele łatwiej, ponieważ możemy korzystać już z gotowych rozwiązań, które są nam przedstawiane przez przedstawicieli organizacji pozarządowych. Mam nadzieję, że już niedługo odzyskamy łódzki ratusz przy Placu Wolności, który, w którym obecnie mieści się Archiwum Państwowe. W tym ratuszu mogłaby być siedziba organizacji pozarządowych, które nie mają własnych lokali. W tym miejscu w ratuszu miejskim, który przywrócilibyśmy łodzianom, organizacje pozarządowe spotykałyby się i przedstawiałyby łodzianom swoje pomysły. To jedna z form dofinansowania działalności organizacji pozarządowych, ale pamiętajmy, że w ustawie o samorządzie gminnym jest zapisane, iż samorząd ma wspierać społeczeństwo obywatelskie. Tak więc wszystkie inicjatywy organizacji pozarządowych, które mają budować społeczeństwo obywatelskie, powinny być finansowane z budżetu miasta. Radni Rady Miejskiej tej kadencji przygotowali i przyjęli bardzo ważny dokument, uchwałę o konsultacjach społecznych. Ta uchwała weszła już w życie i wszelkie konsultacje społeczne będą odbywały się według nowych zasad. To w znacznym stopniu włączy łodzian i przedstawicieli organizacji pozarządowych w zarządzanie miastem. Ale chciałbym także, aby nowy prezydent miasta stworzył radę konsultacyjną, radę, takie ciało doradcze, w skład którego wchodziliby przedstawiciele różnych organizacji pozarządowych zajmujących się różnymi sprawami ważnymi dla naszego miasta. I takie ciało doradcze opiniowałoby projekty uchwał przygotowane przez prezydenta, opiniowałoby projekty uchwał radnych Rady Miejskiej. Myślę, że dzięki temu miasto będzie zarządzane sprawniej. Nie widzę możliwości, aby nie włączyć organizacji pozarządowych w, w system zarządzania miastem. Samorząd terytorialny to my, to my łodzianie, tak więc wszyscy, którzy chcą działać na rzecz miasta, którzy chcą działać dla dobra nas wszystkich, powinni być włączeni w, w proces zarządzania. Dlatego też dobrze jest, jeśli organizacje pozarządowe, które są bardzo aktywne w naszym mieście, będą zapraszane na kolegia prezydenckie, będą zapraszane na komisję Rady Miejskiej i będą mogły przedstawiać swoje pomysły.